Iwona Karyś, jestem autorką naturalnej metody stylizacji brwi. Zapraszam serdecznie do środka.
Naturalnie o brwiach.
A teraz chciałabym Wam coś pokazać, coś niesamowitego. Coś, co kosztowało mnie tak dużo pracy i było marzeniem od wielu, wielu lat. Dzięki mojemu mężowi dokonałam czegoś i teraz Was tam zaprowadzę. To jest miejsce takie specjalne. Tutaj w tym oto, oto pięknym szklanym wnętrzu, otworzę Wam to, tadam! Tutaj jest, kochani, takie caceńko ukryte, które jest autorską moją własną kredką. Wspominałam już Wam to na takich krótkich filmikach, ale to jest taka prezentacja tutaj tego pięknego miejsca. Jest tutaj moje logo, Iwona Karyś, naturalna stylizacja brwi. Kredka jest w kolorze gorzkiego brązu, jest wspaniała. Dlaczego gorzki brąz? Pod wpływem nacisku delikatnego uzyskamy blondynce efekt koloryzacji naturalnej. Jeżeli naciśniemy mocniej, uzyskamy orzechowe włosy ciemnej, brązowej oprawy dziewczyny. A jeżeli dociśniemy, czarne kobiety też mogą świetnie wyimitować sobie włoski, które chcą domalować leciusieńko. W procesie odbudowy jest to rzecz niezbędna, a, je, a jeśli już mamy włos e, piękny, wystylizowany, można podkoloryzować i to jest e, bezpieczne, ponieważ ta kredka nie oblepia włosa. Jest na tyle fajna, że naprawdę nie widać gołym okiem, że jest to coś sztucznego, że pod spodem prześwituje jakiś rozmazany preparat. I do tego stworzyłam coś fantastycznego. To jest pomagier. To jest dziewczynka, a to jest chłopczyk. I to jest szczoteczka, bardzo silna, tak jak mężczyźni są silni. Szczotka jest na tyle mocna, że ma włoski takie sztywniejsze. One świetnie rozczesują już kredeczkę, precyzyjnie wczesują i jest na tyle mocna, też można ją fajnie dezynfekować, że to się nam tutaj nie rozkręci, nie rozdzieli. Musiałam mieć takie narzędzie, bo pracuję od tylu lat i wiem, że te szczotki wykręcają się pod wpływem mycia, dezynfekcji niestety, a to jest fajny preparat, do, wkładamy to do preparatu i fajnie sobie do tego miejsca można dezynfekować, a to drewno, trzonek jest na stałe i jest piękne logo. Dlatego te dwie cudeńka już tutaj ładnie przedstawię. Iwonka Karyś i tutaj Wam przedstawię to logo. Zobaczcie, można właśnie wkładać do torebek, ale w torebce będzie się gubić. A ja zaprojektowałam kolejne cudeńko. To jest portfelik, to jest fajna rzecz i to pasuje do tego, jak widzicie, są, wszystko jest w jasnych mm, takich kolorach.
Pudełeczko jest leciutkie, przyjemne w dotyku, miękkie, z ładnym zamkiem. W środku ma przegródeczki. Dlaczego aż tyle? My tam będziemy wkładać za chwilę wiele, wiele fajnych produktów. Będziemy tam wkładać i szczoteczki, i niezbędne kredki oraz będziemy wkładać olejeczki w małych fioleczkach, które są na bazie naszych polskich, ewentualnie śliwek, ewentualnie ziół i kwiatów. Zobaczymy, zobaczymy, co ja jeszcze tutaj dla Was przygotuję. Taki portfelik jest kobiecy, lekki i nie zajmuje dużo miejsca. Dlatego mówię, że sięgając do torebki można fajnie zaprezentować koleżankom i dziewczynom coś takiego wspaniałego, co jest bardzo miękkie, kobiece, sympatyczne i niezbędne. Dlatego dziękuję Wam za wszystkie, wszystkie polubienia. Dziękuję Wam za, za to, że już moje klientki osobiste, które tutaj w Kielcach do mnie przyszły, jak również w Warszawie, zachwycały się tym. Także dziękuję Wam za to i zachęcam do zakupu, ale też zachęcam do oglądania kolejnych filmików. Szczerze dziękuję i do zobaczenia!
Naturalnie o brwiach.